Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisk dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli, by walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta Już kto pod nim śpi.
Przejeżdżają przez Trzebiatów, Piątego, Gryfice, Płoty, Resko. Prom dalej na Szczecin i w kierunku Odry. Pododdziały niemieckie wycofują się w popłochu z wału pomorskiego. Idą w kierunku Świdwina, gdzie dostają się w okrążenie przygotowane przez pododdziały rosyjskie i polskie. Mówimy dzisiaj kocioł świdwiński. Ponoszą tam straszne straty, ale część pododdziałów przebija się i kieruje się w kierunku Brojc, Gąbina. Maszerują wzdłuż Regi, którą przekraczają w miejscowości Bożęcin starym drewnianym mostem, którego już nie ma.
Kierują się w kierunku Górzycy. Większość pododdziałów niemieckich na swoich mapach miało zaznaczone, że idą w kierunku Otoku i dalej na Niechorze. Nie idzie na Otok, tylko skręca w prawo i przemieszcza się do miejscowości Kłodkowo. Nie wiadomo dlaczego. Trudno dzisiaj to ocenić i powiedzieć, nikt tego nie zbadał. Kiedy przyjeżdżają do Kładkowa niemieccy gospodarze, którzy, którzy jeszcze są, jeszcze nie opuścili, nie opuścili tutaj swoich gospodarstw, meldują dowódcy tego pododdziału niemieckiego, że nie ma łączności, infrastruktura została zniszczona i oskarżają o to polskich pracowników przymusowych, których tu jest dosyć dużo. Każdy gospodarz miał, jak to się mówi, swojego parobka, czyli pracownika przymusowego, który pomagał mu w gospodarstwie rolnym. Niemiecki dowódca podejmuje decyzję wyłapania wszystkich mężczyzn, którzy są w Kładkowie, pracowników przymusowych. Mówimy dzisiaj żołnierzy września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, bo tak było, bo niektórzy brali udział w kampanii wrześniowej. Wyłapują ich dwudziestu. Ze zeznań świadków, nieżyjących już świadków, tu z panią Moniką kiedyś sobie tam dyskutowaliśmy, jak robiliśmy rekonstrukcję. Jeden z mężczyzn się uchował przykryty jakimiś pierzynami, czyli to był dwudziesty pierwszy, dwudziestu ich schwytano. Zgromadzono ich na świetlicy wiejskiej, tam jeden schował się pod schodami, czyli w zasadzie zostało Niemcom, Niemcom dziewiętnastu pracowników przymusowych. Co się dzieje? Ustawiają kolumnę pracowników przymusowych pieszo, gnają, kierują się w kierunku Niechorza. Ale nie idą na Trzebiatów, tylko skręcają w lewo duktami, takimi polnymi drogami, leśnymi drogami, kierują się w kierunku Niechorza. Co się stało, że stanęli na odpoczynek w Skalnie nad jeziorem Lwia Łuża? Trudno nam powiedzieć. Może ci pracownicy, ci więźniowie, których wzięli z sobą, byli powolni, może ograniczali ich możliwości przemieszczania się, ale tam zapada najgorsza decyzja ich w ich życiu. Nie wiedzieli, co będzie. Podczas odpoczynku Niemcy po prostu mordują dziewiętnastu, tych dziewiętnastu, których zabrali z sobą. Rozstrzelali ich podczas odpoczynku, yy, przymaskowali ich ciała i ruszyli dalej w kierunku, w kierunku Niechorza. Yy, Co się dalej dzieje? Yy, Rodziny, które zostały, tu były żony, zostali jeszcze inni, którzy, którzy w Kładkowie, w Kładkowie przebywali. Dowiedzieli się o tym, co się stało w Skalnie, więc wzięto furmanki, furmankami pojechali tam w rejon mordu tych naszych pracowników przymusowych. I co się okazuje?
Z dziewiętnastu ciał wykopano dziewięć ciał, ekshumowano ich i furmankami przywieziono ich tutaj, właśnie w to miejsce. Tu w zbiorowej mogile zostali pochowani dziewięć ciał, dziesięć, słuchajcie, minęło osiemdziesiąt lat, nie wiemy, nie wiemy gdzie są, nie zostali ekshumowani, gdzieś ich prochy tam spoczywają. Ale to nie nam to y, rozważać teraz, od tego są historycy, nikt się za to nie wziął. Ta data dziewiątego y, też została niedawno, może to tak kilka lat, że to był dziewiąty marzec tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Y, jutro dziesiątego zamyka się pierścień wokół twierdzy Kołobrzeg. I w zasadzie już niemieckie pododdziały już się tak nie przemieszczają. Został dziewiąty i chyba już zostaniemy przy tym dziewiątym, chyba że ktoś odkryje, odkryje nową historię tego mordu pracowników przymusowych z Kładkowa, ale mordu, który odbył się w miejscowości Skalno. Cześć ich pamięci.
Jednego serca tak mało, tak mało. Jednego serca trzeba mi
Niech będzie stary sołtys.
na ziemi. Co by przy moim miłością zadrżało,
Przedstawiciele Stowarzyszenia Społeczności Cerkwickiej.
a byłbym cichym pomiędzy, pomiędzy cichymi.
Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i serdecznie Was zapraszamy na ciepłą kawkę, herbatkę i coś słodkiego na świetlicy. Wszystkich tutaj zgromadzonych.
I jednych ust trzeba, Skąd bym wieczność całą pił napój szczęścia ustami mojemi. I oczu twoje gdziebym patrzał śmiało, widząc się świętym pomiędzy, pomiędzy świętymi. Jednego serca i rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje, bym zasnął słodko, marząc o aniele, który mnie niesie w objęciach do nieba. Jednego serca tak mało mi trzeba, a jednak widzę, że żądam za wiele. Jednego serca i rąk białych dwoje, co by mi oczy zasłoniły moje. Bym zasnął słodko.